Witajcie bliźnięta w rozkładzie na lutym. Zachęcam, by zapoznać się z przekazami dla znaków dodatkowych, czyli ascendentalnego, księżycowego i wedyjskiego. Mniemam, już po pierwszym spojrzeniu na te karty bardzo Wam się przyda. Tematy będą trudne, ale na szczęście dobre zakończenie jest w perspektywie. Zanim przejdziemy do dokładnej interpretacji, chciałbym podziękować wszystkim, którzy motywowali mnie do powrotu na YouTube. Wy jesteście bliźnięta w szczególnej grupie, ponieważ od początku prowadzenia kanału filmy publikowane dla Was zbierają najwięcej wyświetleń. Dziękuję także wszystkim wspierającym kanał poprzez napiwki wysyłane na markę Chciwy Garnuszek. Bardzo to motywujące i na pewno przygotuję dla Was więcej treści. Jeżeli to, co teraz Wam przedstawię, to za mało, albo macie bardziej specyficzne problemy, chcecie porozmawiać lub się skontaktować, to namiary wyświetlam na ekranie. Wszystko działa tak jak wcześniej, dokładnie w tym modelu, który lubicie najbardziej. Przypomnę też, że wróciła usługa Podpowiedź Szamana, czyli ekspresowe pytanie, które otrzymujecie praktycznie od ręki. Bardzo polecam i zachęcam. A teraz przejdźmy wreszcie do kart. W podstawie talii trójka kielichów. Relacje międzyludzkie są nam w życiu potrzebne. Musimy mieć znajomych, przyjaciół, poświęcić czas na rozrywkę i nieźle się zabawić. Ale wy możecie mieć w lutym raczej skłonność do izolacji niż wchodzenia w zaawansowane kontakty. Wydaje się to na pierwszy rzut oka złą informacją, ale myślę, że w tym jest większy sens. Zamiast bowiem poświęcać czas na spotkania, randki i różne gorące znajomości, wy skoncentrujecie się na sobie, na własnym zdrowiu i samorozwoju, a potem na lepsze wam wyjdzie. Życie to nie jest bajka i wymaga poświęceń, wy wiecie o tym najlepiej. Czas na pogłębienie relacji towarzyskich przyjdzie w marcu, a luty to okres rekonwalescencji, wychodzenia na prostą, wzrostu w zarobkach, poprawy zdrowia i ogólnego waszego stanu.
Jeżeli tak się złoży, że wrócą znajomi z przeszłości i zechcą reaktywować znajomość, to wy nie będziecie ku temu chętni, ale być może dacie szansę wyjaśnić parę spraw i równie szybko się przekonacie, że właściwie to nie ma do czego wracać. Przed wami tylko nowe i lepsze. A co dokładnie, to pozwólcie, że opowiem. W rozkładzie właściwym zaczynamy od pazia monet. Oto osoba, która chętnie odda pożyczone pieniądze. Jeżeli komuś te pieniądze odstępowaliście, mieliście otwarte serce, wspieraliście bliskich i rodzinę, to teraz to do was wróci w tej samej właściwie formie. Możecie także liczyć na dodatkowe pieniądze w pracy, jeśli pilnie ją wykonujecie i od lat nie dostałyście awansu. A jeżeli macie własną działalność albo łączycie siły z dobrze zarabiającym partnerem, to te pieniądze będą się lać strumieniami. Ważny jest spryt, rozsądne podejście, rzetelność i pozostanie wiernym własnym zasadom. Tego typu cnoty są coraz rzadsze na rynku, a wam się przecież należy. Ani się obejrzycie, a staniecie się jedynymi rzetelnymi specjalistami i z automatu pokonacie konkurencję. Chciałoby się powiedzieć, ta konkurencja zdyskwalifikuje się sama. Paź monet zatem jako pierwsza karta rozkładu to obietnica zysku, bardzo dobre postępowanie z pieniędzmi, no i oczywiście korzystne propozycje, których wy nie macie obowiązku przyjmować, ale warto, jeśli macie ciśnienie na forsę. Na drugim miejscu dziesiątka mieczy. Karta budzi postrach, tym bardziej ilustracja tej konkretnej tematycznej talii jest znacznie bardziej przerażająca niż klasyczny wydźwięk rajderowskiej dziesiątki tego dworu. Ale nie przejmujcie się, to co złe już za wami. Kiedy cofnę się do przeszłości, zarówno zeszłego roku, miesiąca, a może dalszej przeszłości, która mogła być w kilku przypadkach niezwykle traumatyczna, to te wszystkie złe energie już tam zostaną i wy nie musicie do nich wracać. Leczenie po chorobie, odpuszczenie win w rodzinie, koniec rozpaczy nad jakimś wielkim błędem, który niektórzy mogli popełnić, Również nowa nadzieja i zrozumienie, że żadne licho już was siłą nie weźmie, cokolwiek to oznacza. Dziesięć mieczy pokazuje koniec męczarni i wyjście z piekła. De facto tak zamierzam zatytułować ten rozkład. Część bliźniąt położy kres ważnej relacji, ale nie dlatego, że zrezygnuje z niej w tym miesiącu. Mam wrażenie, że odpuści wspomnienie po kimś, kto i tak już dawno odszedł. Są także osoby żegnające kogoś, kto umarł jakiś czas temu i widzę, że to cierpienie i żałoba też dobiega końca, ale w pozytywnym sensie. Ta osoba zostanie z wami dalej w formie duchowej, ale nie będziecie musieli ciągnąć za sobą tego całego żalu i smutku, bo wiedzcie, że ta osoba ma się dobrze i nasze życie naprawdę nie kończy się jedynie fizycznie. To życie trwa dalej. A tych, którzy nie wierzą albo chcieliby pogłębić ten temat, to zachęcam do lektury na temat eksterioryzacji i tam to wszystko powinno znaleźć swój sens. No ale to jest na inny czas opowieść. Teraz skupmy się na kolejnych faktach. Królowa Kielichów. Doskonała intuicja, wyczucie, pogłębiona duchowość, naprawa emocjonalna, być może kontakty z ludźmi o podobnych poglądach, wzrost wiary, u niektórych też, co za tym idzie, wzrost religijności i bliskości z Bogiem. Niezwykle ważna będzie także figura matki lub opiekuna, często w postaci mężczyzny, który się wami odpowiednio zajmie. Ezoteryka też nie będzie obca. Dla wielu z was to brakujący element układanki i po tych wszystkich trudach sięgniecie właśnie po to. Być może dzięki duchowości odnajdziecie swoją drogę, albo przynajmniej drobne wsparcie w trudnościach. Dodam jeszcze, że kiedy mówię duchowość, to mam na myśli praktyczne metody, a nie jakieś tam bajarzenia czy gusła. Wiele kobiet spod znaku bliźniąt w lutym wybierze się do lekarza, który doskonale zdiagnozuje chorobę, lub też to wasz partner do takiego specjalisty się uda i on mu świetnie doradzi. Jeżeli macie chore dziecko, brata, siostrę czy rodzica, to ta prognoza również obowiązuje.
Ostrzegam Was przed relacjami z zodiakalnym skorpionem, a w szczególności wtedy, kiedy ten skorpion jest osobą trzecią ingerującą w Waszą relację. Może kusić Was lub Waszego partnera. Nie zagrozi to w dłuższej perspektywie, ale sytuację warto kontrolować i mieć wzgląd na to, kto gdzieś tam sobie na boki spogląda. Na koniec paź kielichów. Być może przekonaliście się, że naiwność albo nadmierna uczynność wobec ludzi nie popłaca. To jest temat, na który można by pisać książki. Często się mówi, kto ma miękkie serce, to musi mieć twardy tyłek. Ale ileż można po tym tyłku dostawać? Taka często określana jako Jezusowa postawa gromadzi wokół nas oprawców, ludzi, którzy się znęcają albo wykorzystują. Trzeba umiejętnie pomagać i wybierać, komu warto. Wy to już wszystko będziecie wiedzieć w lutym. To jest chyba nie pierwszy raz, kiedy wy przerobicie tę lekcję. Jeżeli ona ma mniej drastyczny wydźwięk i w lutym orientujecie się co do niewłaściwego postępowania w pracy, bo na przykład wy się staraliście, a nikt nie docenił, to zmienicie strategię i zaczniecie działać z większym szacunkiem dla siebie, co wręcz natychmiastowo zaowocuje efektami. W ten właśnie sposób, co było wcześniej mówione, otrzymacie zadatek, awans czy też inną promocję. Polecam upominać się o podwyżkę albo założyć własny biznes i odważnie go poprowadzić. Więcej też wolnego czasu was czeka w lutym. Odpadną niechciane, niewygodne obowiązki. Ktoś poradzi sobie sam doskonale, wy nie będziecie musieli tej osoby niańczyć. Oczywiście ta pomoc jest doceniona przez siłę wyższą. To nie jest tak, że wy ponosicie odpowiedzialność albo musicie za karę wokół kogoś skakać, ale czasami, jak wiadomo, takie opiekowanie się też bywa męczące. W lutym osoba, którą się opiekujecie, poprawi własne zdrowie, własną sprawczość, zaradność i samodzielność i zwyczajnie nie będzie tego wsparcia dłużej potrzebowała. Wtedy ten czas warto jest poświęcić na samorealizację, poprawę własnego zdrowia, sylwetki oraz rutyny dnia. I do tego właśnie zmierzamy w tym rozkładzie.
Skończy się ten długoterminowy trud, stres, obawa o pieniądze, własne zdrowie, cudze zdrowie lub też o samotność. Nic takiego nie musi was czekać, o ile się weźmiecie do roboty, a patrząc na karty w drugim rzędzie, które są o niebo lepsze, to właśnie wam prognozuję. Zobaczmy zatem, co wy dokładnie w tym miesiącu osiągniecie. Na początku ósemka kielichów. Zrezygnujecie z pracy, która jest mało płatna, albo zrezygnujecie z takiej strategii we własnym biznesie, która nie przynosi efektów. Znajdziecie sprytne, nowe rozwiązania i nie tylko pomnożycie zarobki, ale również pracować będziecie znacznie mniej. Liczy się bowiem jakość, a nie ilość, a także produktywne sposoby, spryt, no i też umiejętne trafianie do klientów, czy też zleceniodawców, którzy akurat gustują i popierają, co wy robicie. Uda się także zakończyć wszelkie trujące relacje, albo przynajmniej pożegnać ból. Bardzo droga terapia lub skomplikowane badania nie będą potrzebne, bo na zdrowie znajdzie się inny sposób i chorobę przezwyciężycie bardzo skutecznym remedium. Gdyby ktoś was kusił albo namawiał, próbował jakkolwiek wpłynąć, to zachowacie niezależność i asertywność. Kolejna karta to Królowa Buław. Jak powiedziałem już wielokrotnie, lepsze zdrowie, motywacja, sprawczość i wielozadaniowość, a także optymizm. Umiejętność główkowania nad swoimi problemami i znajdowania szybkich rozwiązań. Chęć ćwiczenia, dbania o swój wizerunek i poprawy atrakcyjności. Jest także w karcie coś na temat romansów albo relacji uczuciowych, ale wydaje mi się, że prędzej będziecie skupieni na sobie samych i te relacje może nie odegrają najważniejszej roli, ale gdybyście chcieli poprawić związek partnerski, to jak najbardziej Królowa Buław zaleca, aby stawiać na zdrowe pożycie intymne, no i oczywiście porozumienie na temat potrzeb osobistych z partnerem. Mężczyźni spod znaku bliźniąt mogą chcieć zakończyć relację z kobietą, która ich męczy, i to może być partnerka, kochanka, znajoma lub zwykła adoratorka, ale naprawdę to będzie dla was dobre, panowie, i powinniście tak zrobić. Oczywiście uznając jej odpowiedzialność, bo jeżeli związek leży przez was, to zupełnie inna sprawa.
Kobiety spod znaku bliźniąt natomiast najprędzej, jeśli zakończą jakąś relację, to ze swoją koleżanką, tak zwaną w cudzysłowie przyjaciółką, która wcale nie życzy dobrze. Ósemka buław. Sporo przyjdzie do was wieści w lutym, ludzie będą pisać, zgłaszać się, prosić o poradę, o usługę, uzdrowienie, cokolwiek wy tam robicie za pieniądze albo cokolwiek stanowi waszą pasję, wasz sens życia, to dostaniecie odzew ze strony świata. Myślę, że przez internet najczęściej ta karta teraz się sprawdza jako prognoza kontaktów online, ale telefony, listowne wiadomości czy zgłoszenia, na przykład osobiste, ktoś się dzięki poczcie pantoflowej może do was zgłosić, też bardzo prawdopodobne. Widzę też, że ktoś będzie próbował pisać do was lub do osoby bliskiej i ją zmanipulować na coś. Być może naciągnąć na jakąś ofertę, albo wyłudzić pieniądze, lub po prostu namówić na niepotrzebny romans. Od razu karty wskazują, że to się nie uda, więc nie musicie się martwić niczyją w tym własną szkodą. Widzę także dużą szybkość, lekkość myślenia i z pewnością, jeśli mieliście taki problem, rozwiążecie jakieś wewnętrzne dylematy. Może sposób myślenia kiedyś nie był dobry, albo postrzeganie spraw nie takie. To trochę brzmi jak taka autoterapia. Polecam medytować, zastanawiać się nad tym, zmieniać siebie i dostosowywać do warunków życia. Bardzo dobrze na tym wyjdziecie i tak jak powiedziałem, zarobicie pieniądze, poprawicie po prostu wasz byt. Cokolwiek to jest, wchodzicie na wyższy poziom. No i najważniejsze na końcu as kielichów, dzięki tym wszystkim nowym strategiom, wewnętrznym zmianom i transformacjom, wy się poczujecie dobrze. Może się nawet tak wydawać, że to, co kiedyś było straszne, to tak naprawdę jest bardzo spełniające i przyjemne. Ja bym na to postawił. Może ten rozkład brzmi trochę jak zachęta, żeby się dobrze bawić, ale wy faktycznie z tym asem kielichów na końcu powinniście robić coś dla siebie. I ja bym radził w tym miesiącu, żeby rzeczywiście czynić, co wam sprawia radość. Te relacje z ludźmi to chyba nie będą i może akurat z tego wy zrezygnujecie, ale to nic złego, przecież każdy robi to, co dla niego jest przyjemne. Jeżeli dla was nauka, czytanie książki, gra wideo albo spacerek czy joga są lepszym rozwiązaniem, jak najbardziej spróbować. To wszystko przełoży się tylko na wasz zysk.
Ja też, jako że mam ascendent w bliźniętach, preferuję takie rozrywki i sposoby na spędzenie wolnego czasu, które mnie budują, więc na pewno sięgnę po książkę, która da mi praktyczną wiedzę i nie tylko pozwoli dobrze spędzić ten czas na czytaniu, ale też mnie jakoś wzbogaci. Czyli produktywne metody. Gdybyście były samotne i chciały się zakochać, zauroczyć, jest taka możliwość, ale ona będzie przez was chyba odrzucona w lutym i nie będziecie chciały poświęcić na to tyle czasu, nawet jeśli w tym momencie, kiedy słuchacie po raz pierwszy, może się to wydawać abstrakcją. Mimo wszystko mówię o tym, bo na pewno kilka bliźniąt słucha i jest samotnych i mimo wszystko liczy na to, że walentynki nie okażą się samotne, tak jak na przykład mogło to być rok temu. Wtedy karta radzi, żeby próbować swoich sił, aby rzeczywiście na takie spotkania chodzić, bo nawet jeżeli wy na takim spotkaniu nie musicie poznać partnera na życie, to przynajmniej coś w was się obudzi i to sprawi, że poczujecie motywację do życia i zrozumiecie, że nie jesteście skazane na beznamiętność, nudę albo też, że nic ekscytującego już was nie czeka. Myślę, że jest to trudny rozkład, najtrudniejszy z tych, które nagrałem, ale podobnie jak reszta znaków, wy również znajdujecie genialne rozwiązanie swoich problemów. Bardzo zachęcam, żeby do tego rozkładu wrócić. Jeśli wam się podobało, to oczywiście polajkować, napisać komentarz albo zasubskrybować kanał w celu nadzorowania tych regularnych publikacji. Zachęcam też do kontaktowania się, jeśli macie bardzo szczególne pytania i przekaz wam nie starczył. Życzę udanego miesiąca lutego, wspaniałych perspektyw, dobrego zdrowia, spełnienia i wewnętrznego spokoju.